Zachowanie w sytuacji zakładniczej. Sytuację zakładniczą można podzielić na trzy etapy. Są nimi moment porwania, okres przetrzymywania oraz faza uwolnienia. Co robić w trakcie porwania? Po pierwsze, nie panikuj. Wykonuj polecenia i nie buntuj się. Może skrzywdzić to dla ciebie bardzo źle. Pamiętaj, celem porywaczy nie jest zabicie cię. Co zrobić w trakcie przetrzymywania? Wykaż chęć współpracy z napastnikami. Nie dyskutuj z nimi. Zapamiętaj szczegóły dotyczące ich i otoczenia i pamiętaj, odpowiednie służby robią wszystko, by cię uwolnić. W trakcie uwalniania nie panikuj, znajdź osłonę. Nie wykonuj gwałtownych ruchów, podporządkuj się rozkazom służb. Nie uciekaj z obiektu, bo możesz zostać uznany za napastnika. Zrób to dopiero wtedy, kiedy zostaniesz o to poproszony.